Siema, siema. Zadanie pierwsze z koronapowtórki, dzień 8, CKS, 8 klasa. Tosia buduje wieżę z trzech klocków, czerwonego, żółtego i niebieskiego, ustawiając je jeden na drugim w przypadkowej kolejności. Dokończ zdanie. Prawdopodobieństwo tego, że klocek niebieski znajdzie się w środku, a na nim klocek czerwony, jest równe. Mamy obliczyć prawdopodobieństwo. Prawdopodobieństwo liczymy ze wzoru. Mamy prawdopodobieństwo zdarzenia A. To są wszystkie zdarzenia, które nam sprzyjają, przez wszystkie zdarzenia możliwe, czyli przez omegę. I musimy to sobie ustalić. W takim razie, ile będzie wynosić nasza omega, czyli wszystkie możliwości. Ile my mamy możliwości ustawienia tych klocków. Bardzo szybkim sposobem jest reguła mnożenia. To jest dopiero liceum, ale tutaj można jak najbardziej ją użyć. Najwyżej się jej nauczycie, zaraz wytłumaczę jeszcze drugim sposobem. Mamy trzy miejsca. Pierwszy klocek, ten na dole, ten środkowy i ten na górze. Najpierw losuję klocek na dół, na spód, tak? Muszę go na czymś postawić. No to ile ja klocków mogę wylosować? Mam trzy kolory. Czerwony, żółty i niebieski. No to mam trzy kolory, no to mam trzy opcje. Jeżeli już jeden wylosuję i go postawię, no to na drugim miejscu już mam do wyboru tylko dwa klocki. I na ostatnim miejscu zostaje mi tylko jeden klocek, no bo już dwa postawiłem, a miałem trzy. No to sprawa wygląda w ten sposób, to jest reguła mnożenia, dlatego mnożymy wszystkie te tutaj rozpisane miejsca i wychodzi nam, że omega to jest 6. Żeby to jeszcze inaczej wam pokazać, jak to można rozrysować i zrobić. Zobaczcie, na pierwszym miejscu, na spodzie, mamy trzy możliwości. Czerwony klocek, żółty i niebieski. Jeżeli wybiorę czerwony, to na drugim miejscu, to jest już drugi klocek, mogę mieć żółty albo niebieski, bo czerwony już jest na dole. W takim razie, jeżeli wybiorę żółty, to na górze, na trzecim miejscu może być już tylko niebieski. W takim razie cofam się jeszcze tutaj. Jeżeli na drugim miejscu będzie niebieski, to trzecim może być już tylko żółty. I tak samo. Żółty też ma dwie opcje. Jeżeli wypadł żółty na sam dół, no to jako drugi może być czerwony albo niebieski. Jeżeli wypadł czerwony, to ostatni będzie niebieski. Jeżeli wypadł niebieski, to ostatni będzie czerwony. I ostatnia opcja, czyli niebieski na samym dole, czyli jeżeli wypadł niebieski, to drugi może być albo czerwony, albo żółty.
Jeżeli drugi jest czerwony, to ostatni będzie żółty i na odwrót, czyli jeżeli drugi jest żółty, to trzeci musi być czerwony. I zobaczcie, jeżeli by to tak dokładnie tutaj policzyć, to tu mamy jedną opcję, ona się ciągnie tu i w takim układzie i to jest jedna opcja ustawień tych klocków. Druga opcja to jest też tu, tu i tu, czyli dochodzi na końcu ta zamiana żółty-niebieski, niebieski-żółty. Czyli możemy policzyć wszystkie opcje, które dochodzą aż tu i mamy ich raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Czyli łącznie też mamy omegę szóstkę. Czyli dokładnie to samo. Trochę dłużej trwało, trochę więcej rysowania. Można się pomylić, ale wynik jest ten sam. Dobra, ale ile zdarzeń sprzyja naszemu zdarzeniu? Ile mamy opcji, ile takich może się zdarzyć? I mamy jasno powiedziane, że klocek niebieski znajdzie się w środku, a na nim klocek czerwony. Czyli pierwszy musi być żółty. No i szukamy go. Żółty jest pierwszy, drugi jest niebieski, a na nim klocek czerwony. I tak naprawdę taką opcję mamy tylko jedną, ona jest tutaj. Czyli nasze A jest równe 1. W takim razie prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest 1/6. I to jest odpowiedź A. Zadanie drugie. Rzucamy standardową sześcienną kostką do gry. W sumie nie standardową, a symetryczną. Liczba 1 jest wartością prawdopodobieństwa zdarzenia polegającego na tym, że w jednokrotnym rzucie kostką wypadnie. Liczba 1. Pamiętacie, przed chwilą było prawdopodobieństwo zdarzenia A, to była liczba sprzyjających nam zdarzeń przez omegę. I prawdopodobieństwo zawsze jest liczbą mniejszą od 1, chyba że to jest zdarzenie pewne. W takim razie, żeby wyszła jedynka, A musi być równe omedze, czyli musi być naszym zdarzeniem A musi być coś, co na pewno się wydarzy. A jeżeli rzucimy kostką standardową, sześcienną, symetryczną, to co na pewno wypadnie z tych tutaj odpowiedzi? Nieparzysta liczba oczek? Parzysta? Liczba oczek mniejsza od 6? Czy liczba oczek większa od 0? Na pewno wypadnie liczba oczek większa od 0. 0 nie mamy, czyli jest ok. I na pewno wypadnie albo 1, albo 2, <laughs> albo 3, albo 4, albo 5, albo nawet i 6. Czyli na pewno coś z tego wypadnie, dlatego to właśnie będzie odpowiedź D. Zadanie trzecie. W pojemniku znajdują się kule zielone, czarne i białe. Liczba kul zielonych stanowi połowę liczby wszystkich kul. Oceń prawdziwość zdań. I prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej jest równe. No dobra, zapiszmy sobie to, co mamy podane. Jeżeli jako x oznaczymy sobie wszystkie kule, no to w takim razie zielone to jest połowa z x. Później wiemy jeszcze, że czarne i białe to jest druga połowa, no bo skoro połowa to są zielone, no to czarne plus białe to też jest druga połowa. Można by było to jeszcze narysować sobie na pewno tak. Wiemy, że na pewno zielone to jest połówka, ale wiemy również, że jakoś tutaj ta część z lewej też jest podzielona. Nie napiszę Wam dokładnie, ile których jest, bo tego nie wiemy. Ale na pewno są białe i na pewno są czarne. I teraz tak, prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej jest równe pół. Tak jak wcześniej było, to jest prawdopodobieństwo musi być mniejsze od 1, ale jeżeli kuli czarnej jest równe połowę, no, że tak powiem, nie za bardzo, no bo połowa, 1/2 prawdopodobieństwo to jest wylosowania kuli zielonej. To jest prawdopodobieństwo 1/2. 1/2 to jest prawdopodobieństwo też wylosowania albo kuli czarnej, albo białej, ale na pewno nie tylko czarnej, bo istnieją też kule białe, czyli prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej jest na pewno, załóżmy prawdopodobieństwo od A, na pewno jest mniejsze od 1/2, dlatego tutaj będzie fałsz. I teraz drugie zdanie, prawdopodobieństwo wylosowania kuli zielonej jest większe od prawdopodobieństwa kuli białej. No i tak samo, zwróćcie uwagę, że tutaj też wiemy, że na pewno, zrobimy sobie prawdopodobieństwo zdarzenia B, na pewno prawdopodobieństwo zdarzenia B polegającego na tym, że wylosujemy białą, na pewno jest mniejsze od 1/2, bo istnieją kule czarne w naszym pojemniku. Dlatego też prawdopodobieństwo wylosowania kuli zielonej jest większe od prawdopodobieństwa wylosowania kuli białej. Czyli to będzie prawda. Zadanie czwarte. W pewnej firmie pracuje 5 osób. Średnia pensja w tej firmie jest równa 3200 zł. Najmniej zarabia pan Jędrzej. Jego pensja jest niższa niż 2700. Czy prawdziwe jest stwierdzenie, że średnia pensja pozostałych 4 pracowników jest wyższa niż 3200? Wybierz tak albo nie. I uzasadnienie. Dobra. W takim razie wiemy, że jeżeli średnia wynosi 3200, no to łącznie, jeżeli 5 osób średnio zarabia po 3200, to wiemy, że łącznie to jest 16 tysięcy. I teraz tak, ale wiemy, że mamy obliczyć średnią pensję pozostałych 4 pracowników. I pytanie, czy jest wyższa, czy niższa niż 3200. Ale wiemy, że pan Jędrzej zarabia na pewno mniej. Jędrzej ma mniej niż 2700 zł. Mniej. Czy jeżeli od tej puli odejmiemy to 2700, to zrobimy to pisemnie tutaj, mamy 13 300, Na pewno on ma mniej od tego. I to 3300 to jest łączna pensja tych czterech osób. Czyli 4 razy jakaś średnia daje nam 3300. No i 3300 podzielone na 4 to jest x jest równy 3325. Ale żeby być pewnym naszego rozwiązania i uzasadnienia, załóżmy, że pan Jędrzej zarabia 2000. Pan Jędrzej zarabia 2000. W takim razie mamy 16 tysięcy, odjąć 2000, to jest 14 tysięcy. I to 14 tysięcy to jest suma tych czterech średnich pensji. Czyli łącznie zarabiają 14 tysięcy ci pozostali pracownicy. W takim razie x tutaj średnią byłby 3500. I widzimy tutaj, że im bardziej pensja pana Jędrzeja maleje, bo tutaj przyjęła maksymalny pułap, tak? 2700 sobie założyliśmy, on zarabia co prawda mniej, ale to jest maksymalnie. Czyli średnia wynosi 3325, jeżeli on zarabia 2700, ale jeżeli zarabia jeszcze mniej, czyli załóżmy 2000, to średnia pozostałych czterech pracowników wzrasta i wynosi 3500. W takim razie, czy prawdziwe jest stwierdzenie, że średnia pozostałych czterech pracowników jest wyższa niż 3200? Odpowiedź brzmi tak, ponieważ i teraz wszyscy pracownicy zarabiają łącznie 16 tysięcy. No okej, no tutaj nie widzę związku. Ale cztery pracownicy oprócz pana Jędrzeja zarabiają więcej niż 13 300. I tutaj to jest prawda i to jest nasze uzasadnienie. Zadanie piąte. Janek przez 7 kolejnych dni tygodnia o godzinie 18 mierzył temperaturę powietrza. Średnia arytmetyczna odczytanych przez niego temperatur z tych 7 dni wynosiła 2. No to ja już sobie standardowo zapiszę, że wynosiła 2. Na poniższym diagramie zaznaczono 6 spośród 7 odczytanych przez Janka temperatur. Każda temperatura wyrażona jest liczbą całkowitą. No dobra, no i wiemy, że to jest średnia arytmetyczna, no to mamy jej wynik, wiemy, że będziemy dzielić przez 7 dni, bo przez 7 dni Janek mierzył temperaturę. W poniedziałek odczytał 2 stopnie. Później we wtorek odczytał 6 stopni, w środę odczytał 3 stopnie, w czwartek odczytał minus 2 stopnie, w piątek odczytał 1 stopień, no i w sobotę odczytał jeszcze minus 1 stopień. Oraz mamy jeszcze niedzielę, 2, 4, 6 dni i niedziela, no to tu już mi się nie mieści, w takim razie napiszę sobie z przodu, dodawanie jest przemienne i nasz x to jest niedziela. W takim razie mamy równanie z jedną niewiadomą, standardowo pomnożymy sobie to razy 7.
I mamy to, co jest do góry, przez 7, 7 się skraca, no to wychodzi na to, że na pewno tutaj jest 14, a my zajmiemy się tym jeszcze, co jest na kresce ułamkowej. Mamy x plus coś tam, no i patrzymy. 1 odjąć 1 się redukuje, 2 odjąć 2 się redukuje. W takim razie tutaj mamy 6 plus 3 to jest 9, czyli mamy x plus 9 jest równe 14. Czyli przenoszę dziewiątkę na drugą stronę, mamy samego x, 14 odjąć 9 i wychodzi na to, że x jest równe 5. I tyle odczytał Janek w niedzielę.